Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym kolorem zdrapki bingo za 3 euro. Dużo osób lubi tą zdrapkę, ja akurat za nią nie przepadam, wolę krzyżówki. No, ta zdrapka poprzednio była w takim czerwonym kolorze, a teraz jest niebieska, wydaje mi się, że ładniejsza. I taki niebieski kolor chyba już kiedyś był. Także zrobimy sobie dzisiaj 3 sztuki, 9 euro wkładu w odcinek. Oczywiście zaczęłam już troszeczkę tutaj zakreślać, żeby ten odcinek nie trwał całą wieczność, a i tak pewnie będzie długi. Nic jeszcze się tutaj nam nie utworzyło. Oczywiście mam nadzieję, że zasady bingo są znane dla wszystkich, ale jakby dla kogoś nie były, no to szukamy linii pionowej, poziomej bądź ukośnej. Wygrywa też ten różowy diamencik tutaj w środku, jeśli jest cały po prostu zakreślony. Wygrywają też 4 rogi. Wygrywa też X. X to jest najwyższa nagroda w każdym okienku. I tutaj mamy też taki symbol, który się tutaj odsłania i ten symbol też nam może zrobić linię. Jeśli w całej zakreślonej linii będzie właśnie ten odsłonięty przez nas symbol, no to wygrana jest podwojona. A tutaj w tej grze bonusowej musimy znaleźć sakwę, żeby wygrać przypisaną kwotę. Także kochani, zabieramy się już do zdrapywania, zakreślania. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj powpadały jakieś kokosy, jakieś grube wygrane. No i lecimy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Tutaj mam drapaczek, mam długopis, wszystko na miejscu. Będziemy sobie drapać i zakreślać. 41 i 65. No i szukamy. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj mamy 41. I tutaj mamy 65. Dobra. Dalej. 3 i 24. Mamy tutaj. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. 22 i 1. W pierwszym nie ma. W drugim też nie ma. W trzecim nie ma. I tutaj mamy 22 i 1. 18 i 11. W pierwszym nie ma. Tutaj mamy 11, 18. Tutaj mamy 18. Brakuje 67 do linii. No i tutaj też mamy 11, 18.
Teraz szukamy 9 i 19. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie i że za bardzo nie zasłaniam Wam ręką. 9 i 19. Mamy dziewiąteczkę, tu szóstki brakuje do linii. No i tutaj nie ma. Tutaj brakuje nam dwudziestki. Dalej mamy 8 i 60. Tu mamy ósemeczkę. Tutaj brakuje 69 do linii. Tutaj nie ma. 8, 60. Tutaj mamy 60. I tutaj nie ma. 50 i 35. Tutaj brakuje 37 do tego diamencika. 50 nie ma. 35 i 50. Tutaj nie ma. Tu jest 35 i 50. I tutaj nie ma. Dalej. 51 i 56. Mamy 56. 51. Tutaj nie ma. Tutaj mamy 51. Cztery ostatnie liczby przed nami, więc tak, 61 i 45. W pierwszym nie mamy. Tutaj mamy 45 i 61. Tutaj nie mamy. I tutaj też nie mamy. Przedostatnia 46, czy gdzieś mamy 46? Tutaj jest. No i czego nam brakuje, żeby była jakaś wygrana? Albo 37, albo 69 by się przydało. 37, 69, 68 by się przydało, albo szósteczka, albo 39, ale 39 już mówiłam? Nie, nie mówiłam. Dobra, drapiemy, zobaczymy. 58 to chyba nam nic nie da. Tutaj jest 48, a my mamy 58. Dobrze, sprawdzamy nasz symbol podwajający i jest to gwiazdka, ale gwiazdka nam wygranej nie przynosi, bo nie tworzy nam żadnej linii. Tu zabrakło dwunastki. I sprawdzamy bonus, a w bonusie mamy skrzynię, a do wygrania było 5 euro. Także pierwsza zdrapeczka jest przegrana.
I lecimy z kolejną. I co tam mamy? 21 i 53. Mamy. Tutaj nie ma. I tutaj też nie ma. 39 i 55. W pierwszym nie ma. Tutaj mamy. Tu mamy 55. Tu nie ma. 41 nam tu brakuje do linii. Ciekawe, czy dadzą. 63 i 75. Tutaj nie ma. Tutaj mamy 63. No to piąteczki nam teraz brakuje. Tutaj nie ma. Tu mamy 1 i 17. I to tyle. 14 i 61. W pierwszym nie ma. Tutaj też nie ma. Tu mamy 61, 14. I to tyle. 19 i 31. 29 nam brakuje do linii. I tutaj nie ma. 27 i 12. No trochę ten odcinek będzie trwał, tylko 3 zdrapki. 12 i 27. Tutaj są obok siebie. Tutaj też są. 12. I tutaj nie ma. Dalej. 44, to brakuje 43. 3 i 30.
Przedostatnia, 11. No i co nam tutaj by się przydało? 43 by nam się przydało. Albo 23. 43, 23, 7, 41, 45. Zobaczymy. 62. Tu 15 zabrakło. No, ja tutaj nic nie widzę. Może wy widzicie, ale ja nie widzę. Znowu gwiazdeczka. A gwiazdkę gdzie mamy? Tutaj, ale to też nam nie tworzy. 73 tutaj zabrakło. Także nie ma linii. A tutaj mamy naszyjnik. Za 5 stówek. Lecimy z ostatnią zdrapeczką i zobaczymy, czy tutaj coś będzie, czy może nic nie będzie. 9 i 10. 9. 27 i 45. 27. 36 i 31. Tu jest. Zawiesiłam się. Dobra. 12 i 44. Tu jest i tutaj. 22 i piąteczka. Tutaj mamy 22. 38 i 75.
13 i 49. 29 i 6. 5, 6, 2, 4. Tu 40 brakuje do tego diamencika. Przedostatnia. 4, 6. Tutaj. Tutaj. No i co by nam się przydało? 8 nie będzie, bo tu by dało linię i tutaj. Tu jest linia za piątkę, a tutaj za trójkę. No to nie ma takiej kombinacji. 61 by się przydało. 61. 54 na przykład, o, albo 69, albo 64, już mówiłam, czy nie mówiłam? Patrzymy, co jest. 51. Jest tutaj, ale nam nie daje. Tu mamy ten diamencik. Gdzie on jest? Jest tutaj. Tu 62 zabrakło, także tutaj nie ma. Nie ma, ja tu wygranej nie widzę. Także mówiłam, nie lubię tej zdrapki, no i ta zdrapka chyba mnie też nie lubi. Ale wznowienie zaliczone, podrapane. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, również Was zachęcam do subskrybowania po więcej odcinków ze zdrapkami irlandzkimi. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!